Miłość to temat, na który uwielbiam rozmawiać, dlatego że jest bardzo szeroki. Każdy z nas ma zupełnie inne podejście do miłości, każdy z nas ma zupełnie inną definicję miłości, każdy z nas ma zupełnie inne oczekiwania wobec miłości i każdy z nas ma zupełnie inne doświadczenia, jeśli chodzi o miłość. Cześć, ja jestem Natalia i witam Cię w pierwszym odcinku podcastu QUIET Bloom na moim kanale albo na Spotify, dlatego że postanowiłam, że chcę stworzyć taką nową przestrzeń do dzielenia się tutaj z Wami moimi przeżyciami, odczuciami, emocjami, myślami. Także mam nadzieję, że przyjmiecie tą serię cieplutko. Dajcie mi znać, gdzie to oglądacie, czy na YouTube, czy na Spotify. A ja zapraszam Was już do filmu. Przypominam jeszcze o subskrybowaniu mojego kanału, aby nie przegapić tych odcinków. Jeśli chodzi o takie rzeczy bardziej organizacyjne, jeśli chodzi o ten odcinek i w ogóle ten podcast, to zapraszam Was na e, pierwszy taki odcinek z tej serii, e, który zapowiada w ogóle tą serię. On już jest na moim kanale, także bardzo serdecznie zapraszam. E, tam e, troszeczkę więcej powiedziałam, jeśli chodzi właśnie o ten podcast. A dzisiaj zajmiemy się tematem miłości, tak jak już Wam wspomniałam. Będzie mi towarzyszyć moja kawka. Nie wygląda ona jakoś mega estetycznie może, ale po prostu potrzebuję kopa, bo e, dzisiaj zapowiada się długi i pracowity dzień. W ogóle docencie moją aranżację tego kącika, ponieważ właśnie chcę też, żeby e, ten podcast powstawał w jednym konkretnym miejscu, e, aby wszystkie myśli były zebrane w tym samym miejscu, w tej samej przestrzeni, dlatego tak sobie zorganizowałam tą przestrzeń, e, a ja już przechodzę do odcinka. Na początku chciałabym Wam przeczytać definicję z Google'a, które mi, którą mi napisało OpenAI, także słuchajcie. Miłość to silne uczucie, zwykle towarzyszące przywiązaniu emocjonalnemu i fizycznemu, obejmujące troskę, czułość, zaangażowanie i bliskość. Można rozumieć ją jako złożoną mieszankę uczuć, myśli i zachowań, które wpływają na relacje między ludźmi. Uważam, że ta definicja jest bardzo trafna, ponieważ e, ta definicja zawiera słowo, że miłość to uczucie. I ja się z tym zdecydowanie zgadzam, że miłość to jest uczucie, na które składa się bardzo wiele emocji. To nie jest, miłość to nie jest emocja. To, że kogoś kochamy, to nie jest emocja. Emocja to jest radość, to jest współczucie, to jest smutek, złość, nienawiść, e, zażenowanie. To są emocje i te wszystkie emocje na miłość się składają i dlatego uważam, że miłość jest tak trudna, ponieważ to nie jest po prostu radość, to nie jest po prostu szczęście, czyli jakaś emocja, która jest i może istnieć jako osobna emocja. Miłość to jest uczucie, na które składa się bardzo dużo, szereg po prostu różnych emocji, które na siebie oddziałowują, które na siebie wpływają i które przede wszystkim współistnieją. Też chcę zwrócić uwagę na to, że miłość to nie jest tylko uczucie, bo niektórym ludziom się wydaje, że jeśli ja ją kocham, jeśli ja go kocham, to to wystarcza. Ale miłość jest trudna, dlatego że sama miłość nie wystarcza. Żeby miłość mogła zaistnieć, żeby relacja mogła zaistnieć, potrzebny jest ogrom pracy, ogrom wysiłku, który trzeba włożyć, żeby ta relacja mogła istnieć. Ogrom pracy, której trzeba włożyć w siebie, żeby siebie poniekąd zmienić dla relacji. Tylko tutaj też jest taka mega ważna rzecz i to jest mój statement, który się nigdy nie zmieni, że ja nie chcę, żeby ktoś się zmieniał dla mnie. Ktoś może się zmieniać pod wpływem mnie, ale tylko jeśli sam tego chce i jeśli ta zmiana wynika jakby z niego, bo jeśli na przykład miałabym chłopaka, który pali papierosy, ja nie palę i nie chciałabym żyć z człowiekiem, który pali, który po prostu niszczy swoje zdrowie. Ale nie chciałabym, żeby ta osoba powiedziała, rzucę palenie dla ciebie. Nie, jeśli ktoś ma coś robić, jeśli ktoś ma się zmieniać, to tylko i wyłącznie dla siebie. Może z tyłu głowy mieć coś takiego, że przez to ja będę szczęśliwsza, ale to nie może być jedyna przyczyna i jedyny taki mm, katalizator, który tą zmianę napełnia, bo jeśli ktoś się będzie zmieniał tylko i wyłącznie dla mnie, nie dlatego, że sam tego będzie chciał, to po prostu prędzej czy później wróci do swoich dawnych przyzwyczajeń, nawyków, uzależnień. Jak już Wam wspomniałam, miłość to jest wybór, miłość to jest decyzja, że pomimo trudności ja jestem z tą osobą, którą kocham. Jestem z osobą, którą darzę tym przepięknym uczuciem, jakim jest miłość. I też w ogóle chciałabym powiedzieć o rodzajach miłości teraz, dlatego że ogólnie w literaturze wyróżniamy trzy rodzaje miłości. Pierwszy rodzaj miłości to jest agape i to jest miłość, która jest przedstawiona w Biblii i to jest miłość do Boga. Drugi rodzaj miłości to jest eros, czyli miłość romantyczna, która to jest typowa miłość, którą odczuwamy jakby do drugiego człowieka w sensie e, do, do partnera, w sensie no taka zwykła miłość romantyczna. E, I tej miłości e, romantycznej często towarzyszy e, uczucie emocjonalne, jak i uczucie i przywiązanie fizyczne. I ostatni rodzaj miłości to jest filia, czyli to jest miłość przyjacielska. Uważam, że miłość do przyjaciela to jest chyba najpiękniejszy rodzaj miłości, a przynajmniej najbardziej wartościowy, dlatego że um, Ja uważam, że przyjaciel to jest... W ogóle chciałabym też nagrać osobny odcinek tego podcastu odnośnie przyjaźni, ponieważ uważam, że też jest to bardzo rozległy temat i po prostu przyjaźń opiera się przede wszystkim na szacunku, wsparciu i zaangażowaniu w relacje. Oprócz tego ja wyróżniam jeszcze czwarty rodzaj miłości. To nie jest miłość z jakichś utworów literackich, miłość do samego siebie. I chciałabym fragment tego podcastu też poświęcić miłości do samego siebie, ponieważ uważam, że to jest zdecydowanie fundament każdej relacji. O tym zaraz. Także to są takie cztery rodzaje miłości. Możecie dać mi znać, który uważacie, że najczęściej, najbardziej powszechnie występuje obecnie w społeczeństwie. Mi się osobiście wydaje, że to jest eros, czyli ta miłość romantyczna, bo jak sobie myślimy o miłości, to mówimy raczej o miłości romantycznej. Nawet ja tutaj, rozpoczynając ten podcast, tak naprawdę przyjęłam, że miłość równa się miłość romantyczna. Oczywiście to się nie równa, ale jest to najczęściej spotykane i wydaje mi się, że najwięcej można o takim rodzaju miłości powiedzieć. Jak już przed chwilą Wam wspomniałam, miłość do siebie to jest fundament każdej relacji, bo nie da się kochać kogoś, nie kochając siebie. I e, dostałam ostatnio taki komentarz pod e, film, od, pod shortem, w którym generalnie stwierdziłam, że bycie samemu i robienie rzeczy samemu, będąc czy w związku, czy nie w związku, w to już nie wnikam, nie jest niczym stresującym. Dostałam taki komentarz, to jest moja odpowiedź i to jest odpowiedź na moją odpowiedź. I tutaj e, możecie zobaczyć takie zdanie, że e, żeby pie- mieć piękną relację z kimś, trzeba mieć najpierw piękną relację z samym sobą, już to jest fraza, z której nie do końca działa. Ja się z tym nie zgadzam. Uważam, że e, w wakacje rok temu e, weszłam w pewną relację, e, mając już pewien rodzaj miłości do siebie i weszłam generalnie w tą relację i wszystko było super, ale wiem, że z perspektywy czasu ja w tym momencie, będąc Natalią z piątego kwiet-, piątego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku, byłabym w stanie zdecydowanie lepiej wejść w nową, miłosną, romantyczną relację, bo poziom mojej relacji z samą sobą jest na dużo wyższym poziomie i ja siebie w tym momencie kocham zdecydowanie bardziej niż kochałam te dziewięć osiem miesięcy temu. I też a propos tego, że to jest taki piękny frazes, który nie do końca działa. Działa w stu procentach, dlatego że jedna z moich poprzednich relacji, nie chcę mówić, czy to była ostatnia, czy przedostatnia, kiedy miała miejsce, z kim miała miejsce, ale e, to była relacja z chłopakiem, który nie do końca kochał siebie i ja myślałam, że ja jestem, że moja miłość do niego jest w stanie jemu tą miłość do siebie po prostu jakby tak, wiecie, zapełnić.
I to tak nie działa, dlatego że yy, przez to, że nie kochał siebie, to relację ze mną wykorzystał jako podniesienie sobie ego, podbudowanie sobie ego. Ja przynajmniej w ten sposób to odbieram yy, i to nie było do końca dobre. Wiem, że gdyby kochał siebie, to ta relacja wyglądałaby zupełnie inaczej i skończyłaby się zupełnie inaczej. I tutaj przechodzimy do takiego momentu, w którym chciałabym Wam powiedzieć między różnicę między miłością bezgraniczną a bezwarunkową. Wiele osób to myli. Uważa, że jeśli ja kocham kogoś bezgranicznie, to znaczy, że kocham go bezwarunkowo. Nie. Jest taki cytat, który Wam też przeczytam. Uważam, że jest piękny. Bezwarunkowość to akceptacja, ale bezgraniczność to często rezygnacja z siebie. I miłość bezwarunkowa to jest taka miłość, która nie zależy od tego, jaka druga osoba jest. Czyli mam podejście, kocham Cię taki, jaki jesteś i nie musisz się dla mnie zmieniać, jesteś dla mnie wystarczający. I um, ja mam tutaj taką małą ściągawkę, żeby o niczym nie zapomnieć i żeby Wam dobrze przedstawić to, co chciałabym Wam powiedzieć. E, tutaj też mam taki e, cytat, można powiedzieć, że miłość bezwarunkowa to decyzja, kocham Cię za to, kim jesteś, a nie za to, co mi dajesz. Uważam, że to jest bardzo ważne i przede wszystkim miłość bezwarunkowa oznacza, że nie muszę trwać w relacji, jeśli ta relacja nie jest dla mnie dobra. E, można kogoś kochać i jednocześnie odejść, jeśli ta relacja jest szkodliwa. E, I tu jest właśnie taki mindset osób, które są w relacji bezwarunkowej, czyli moja miłość do Ciebie nie ma warunku i kocham Cię bezwarunkowo, ale do momentu, w którym nie przekraczasz granic, które postawiam. I tutaj przechodzimy do miłości bezgranicznej. Miłość bezgraniczna to taka, w której brakuje granic. Nie stawia się ograniczeń, nawet jeśli coś boli, rani czy przekracza osobiste wartości. Często prowadzi do poświęcenia siebie, a nie do zdrowego współistnienia. Może być piękna, ale często toksyczna. Czyli miłość bezgraniczna to jest taka, w której pozwalamy, aby ktoś przekraczał nasze granice. I ja do miłości mam jasny stosunek. Jeśli spotykam osobę, której chcę dać moją miłość, to mam do niej podejście takie. Kocham Cię, jestem w stanie zrobić dla Ciebie wszystko i jestem w stanie poświęcić wszystko, ale do momentu, w którym nie muszę poświęcać całkowicie siebie i swoich wartości. Czyli jeśli, wiadomo, ktoś ma gorszy czas, przez tydzień, dwa miesiąc, ja tą osobę będę wspierać, ale jeśli ktoś po prostu jest taki, że jego zachowanie mnie rani, jeśli jego zachowanie sprawia, że ja się cały czas stresuję, to to jest już przekraczanie mojej granicy, na co ja nie pozwalam, bo miłość do drugiego człowieka nie powinna przekraczać i być większa od miłości do samego siebie, bo jak wspomniałam, miłość do samego siebie to zdecydowany fundament. Teraz pogadamy, dlaczego miłość bywa trudna, dlaczego miłość jest trudna. Ja swoją drogą uważam, że przez to, że miłość jest taka trudna, to dlatego jest piękna, dlatego jest po prostu tak niesamowita, dlatego towarzyszy jej po prostu tyle wspaniałych emocji. I uważam, że Wolę kochać i potem cierpieć, niż nigdy nie kochać. To jest też taki cytat, który znalazłam i w ogóle o cytatach opowiem Wam troszeczkę później. Przeczytamy sobie kilka cytatów. Dlaczego miłość jest trudna? Zaufanie to jest podstawa miłości, podstawa związku. Jeśli się nie kocha drugiej osoby, jeśli się nie ufa drugiej osobie, to nie da się jej kochać. Ja też byłam w relacji, w której pomimo, że nie dawałam żadnych podstaw do braku zaufania mi, pomimo, że całkowicie się oddałam tej relacji i tej osobie i ta osoba doskonale o tym wiedziała, to były mi zarzucane różne rzeczy. Ten chłopak uwierzył w plotki o mnie, wmawiał sobie niektóre rzeczy i mi nie ufał. On mi powiedział wprost, nie wiem, czy mogę ci wierzyć. I dla mnie takie słowa są ostatecznym potwierdzeniem tego, że taka relacja nie ma sensu, bo jeśli ja coś komuś mówię i ten ktoś mi po prostu nie wierzy, to po co ja mam z taką osobą być w relacji? Po co ja mam się całkowicie oddawać i poświęcać tej osobie, skoro ona mi nie wierzy? Jeśli nie ma zaufania, to nie ma relacji. Miłość też jest trudna, dlatego że bardzo łatwo jest ją pomylić z potrzebą bycia z kimś. To znaczy uważam, że dopóki nie ma się tej miłości do siebie i jeśli nie umiesz być ze sobą, to nie możesz być z drugim człowiekiem, dlatego że wtedy się emocjonalnie uzależniasz od drugiej osoby. I ja to wszystko mówię z moich doświadczeń, tak zupełnie szczerze. Ja przez to, że nie miałam kiedyś dobrej relacji ze sobą, to potrafiłam swoje samopoczucie całkowicie uzależnić od chłopaka. Całkowicie, czyli jeśli on był, to ja byłam przeszczęśliwa. Jeśli go nie było, to nie potrafiłam sobie z tą samotnością poradzić. Miłość też jest trudna, że dlatego, że często jej obraz wynika z przeszłości, wynika z traum, wynika z tego, jak sobie miłość wyobrażaliśmy. Ja na przykład mam takie szczęście, że wychowywałam się w domu, w którym miłość zawsze była. Zawsze była ta akceptacja. Wiadomo, raz mniejsza, raz większa, ale zawsze ta miłość była i nie tylko od rodziców. Ja mam też to szczęście, że miłość okazywali mi dziadkowie, okazywali mi wujkowie i wiem, że zawsze jak mam problem, to mogę się do nich zwrócić. Może nie do każdego członka mojej rodziny, ponieważ z jednymi mam lepszy, z drugimi mam gorszy kontakt, ale zawsze czuję, że to wsparcie mam, ale są osoby, które tej miłości nie mają, które uważają, że nie ma czegoś takiego jak bezwarunkowa miłość, że miłość zawsze jest warunkowa i zawsze muszę być najlepsza i muszę być idealna, żeby ktoś mnie pokochał. I jeśli trafi się też na taką osobę, to to też jest mega ciężkie, bo jeśli ja uważam, że miłość bezwar- jest bezwarunkowa, a ktoś chce się zmieniać dla mnie, bo uważa, że nie ma miłości bezwarunkowej, to też wydaje mi się, że Tutaj rolą naszą nie jest odejście, ale pokazanie tego, że miłość bezwarunkowa naprawdę istnieje i jest przepiękna i jest, choć trudna, to jest najpiękniejsze, jest czymś najpiękniejszym, co nam się w ogóle może przytrafić w życiu. Kolejna rzecz. Różne języki, mi-, ro-, różne języki miłości. Każdy z nas ma zupełnie inne oczekiwania, jeśli chodzi o miłość. To znaczy, że dla kogoś w miłości najważniejsze jest przytulanie, dla kogoś w miłości najważniejszy jest ogólnie, y, dotyk fizyczny. Dla kogoś w miłości może być najważniejsze, mogą być najważniejsze słowa. Dla kogoś w miłości może być najważniejsze po prostu wsparcie i szacunek. I trzeba trafić na osobę, która, dla której w miłości jest najważniejsze to samo, co dla nas. I to jest taka bardzo fajna teoria e, filiżanki i dzbanka. I chciałabym się nad tą teorią troszeczkę bardziej rozwinąć, ale um, jest taka teoria filiżanki i dzbanka. Filiżanka to jest osoba, która mało wnosi do relacji i mało bierze, natomiast dzbanek to osoba, która dużo daje do relacji i dużo bierze. Ja na przykład w relacjach jestem zdecydowanym dzbankiem, czyli ja bardzo dużo daję, ale też bardzo dużo oczekuję. I mam zasadę, że nie oczekuję więcej niż jestem w stanie dać. Jeśli jestem w stanie dać szacunek, oczekuję szacunku. Jeśli sta-, jestem w stanie dać stuprocentowe poświęcenie, oczekuję stuprocentowego poświęcenia. I, e, problemem, e, w miłości jest to, że często dzbanek łączy się z filiżanką. Już w swoim życiu byłam w pewnej relacji. Znaczy, ja byłam w dwóch relacjach. Byłam w relacji z dzbankiem i byłam w relacji z filiżanką. Relacja z dzbankiem o tyle była łatwa, że ja bardzo dużo dawałam, ale też bardzo dużo dostawałam. I jak ten chłopak powiedział, że mnie kocha, to ja się czułam kochana. Ja nie czułam, że to jest powiedziane, że, że to nie jest kłamstwo, że ten chłopak naprawdę mnie kocha. W ogóle chyba zaczyna się burza, także muszę się sprężać. Em, bo zaczyna grzmieć. Anyways, e, i to było piękne, że ja dawałam tyle, ile potrzebuję i, i w tym aspekcie tej relacji ja byłam całkowicie dopasowana do tego chłopaka. Natomiast miałam pewną relację przyjacielską, też z chłopakiem. Em, to była relacja, ten chłopak był filiżanką w tej relacji, czyli ja dawałam z siebie zawsze po prostu sto procent, a dostawałam pięćdziesiąt procent. I problem z filiżanką i dzbankiem w relacji jest taki, że dzbanek bardzo dużo daje i bardzo dużo potrzebuje, filiżanka bardzo mało daje i bardzo mało potrzebuje, tak jak już Wam powiedziałam. Tylko że jeśli dzbanek daje za dużo, to filiżankę przelewa, a jeśli dzbanek dostaje za mało, to jest, że tak powiem, nie jest pełny. I tutaj, wiecie, często jest tak, że my w relacji musimy kogoś wesprzeć. I to jest normalne, że nie zawsze jest tak, że ja daję tyle, ile dostaję. Ale ważne jest to, żeby te proporcje były wyrównane, czyli że ja tobie daję, jeśli potrzebujesz, ale jeśli ja będę potrzebować, jeśli będę potrzebować wsparcia miłości więcej niż ty w tym momencie potrzebujesz, to oczekuję, że to wsparcie mi dasz, bo jeśli tobie będzie gorzej, to ja tobie to wsparcie także będę w stanie dać.
I właśnie w tej mojej przyjacielskiej relacji e, ten chłopak miał podejście: jesteś super, nie macie, też jest okej. A ja na to nie zasługiwałam i ja nie tego oczekiwałam. I bujałam się z tą relacją przez jakiś rok. Czyli to było tak, że my odnawialiśmy kontakt, znowu go zrywaliśmy, bo się kłóciliśmy, bo mieliśmy inne wartości, inne podejście do tej relacji, inne wymagania wobec siebie. I to jest rzecz, której trzeba się zdecydowanie w relacjach po prostu ustrzegać, żeby przypadkiem filiżanka nie spotkała się z dzbankiem. Kolejna rzecz. Dlaczego miłość jest trudna? Dlatego, że miłość czasem oznacza odejście. Jest taki cytat z Małego Księcia. Jeśli ko- coś kochasz, puść to wolno. Jeśli do ciebie wróci, jest twoje. Jeśli nie, nigdy twoje nie było. I też e, jest taki psycholog, szczerze mówiąc nie wiem, jak on się nazywa, możecie go spotkać na Instagramie, na pewno e, nieraz to słyszeliście, że e, problem w relacjach polega na tym, że relacje, które są na chwilę, chcielibyśmy ciągnąć przez całe życie, a relacje, które są na całe życie, udaje nam się ciągnąć tylko przez jakiś czas. I to jest też w ogóle mindset taki mega ważny, żeby nie trzymać się kurczowo przy jakiejś relacji. Staramy się znowu godzić i znowu się kłócić, godzić, kłócić, godzić, kłócić. I z czegoś takiego nie da się stworzyć udanej i takiej pięknej, wartościowej relacji, bo na pewnym etapie życia te wartości, te wymagania i te po prostu oczekiwania wobec siebie się zaczynają różnić. Dlatego czasem najprawdziwszą formą miłości jest odpuszczenie kogoś lub czegoś. I jeśli ja widzę, nawet jeśli kogoś kocham, ale widzę, że ta osoba jest szczęśliwa beze mnie, to właśnie najprawdziwszą formą miłości jest odejście, jest po prostu zostawienie i, i, i po prostu pozwolenie tej osobie być bez nas, żyć bez nas. I obiecuję Wam, że prędzej czy później to wychodzi pozytywnie dla obu stron, bo jeśli jest się w relacji, w której druga strona nie chce być, to w pewnym momencie zaczynamy być w relacji tak naprawdę ze ścianą, no bo i, i zaczyna być taka obojętność, że jesteś okej, nie macie, nie będę za tobą płakać. Miłość też jest trudna, dlatego że wymaga komunikacji. I jeśli tej komunikacji w miłości nie ma, to nie da się być z kimś. Jeśli nie potrafisz rozmawiać, to nie dasz rady być z drugą osobą, bo ja zauważyłam, że komunikacja to jest po prostu podstawa wszystkiego po moich dwóch relacjach. Pierwsza relacja, która się zakończyła. Uważam, że szczerze, gdybyśmy tam po kilku nieporozumieniach, które były, usiedli, porozmawiali przez pięć godzin, to ja bym była teraz prawdopodobnie z tym chłopakiem w związku. W sensie to było dosłownie, wystarczyło, wystarczyło porozmawiać. Wystarczyło otworzyć się na cudze argumenty, na argumenty drugiej strony. Zmysł był tak po prostu zamknięty i Sfokusowany na tym, co on uważa, że nie przyjmował absolutnie tego, co ja uważam. I moja druga relacja, moja przyjaźń, która dalej trwa i która się ma świetnie, doszło do bardzo mocnych słów między nami. I ja już miałam takie, że to jest jakby koniec tej znajomości, to jest koniec przyjaźni. Jakby ja już nie chcę znać tego człowieka, dla mnie to jest koniec. Ale po tygodniu takiego, tak, takiej kłótni, takiego obojęt, takiej obojętności, porozmawialiśmy. Porozmawialiśmy przez chyba dwie przerwy w szkole. Powiedzieliśmy, jak to wygląda z naszej perspektywy. Przeprosiliśmy się nawzajem, bo okazało się, że ja coś zawaliłam, że ta osoba coś zawaliła. I teraz jesteśmy w świetnej przyjaźni, teraz mamy świetną relację. Uważam, że ta kłótnia nas, znaczy no, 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 że ta kłótnia nas tylko w tej relacji umocniła. I to jest właśnie piękne, że jak komunikacja, jak zwykła rozmowa jest w stanie wszystko naprawić. Ale chciałabym z tego podcastu, żebyście wynieśli, chciałabym, abyście z tego podcastu wynieśli jedną, warto, jedną bardzo ważną rzecz. Że warto kochać, że miłość jest tak piękna, że warto kochać, że warto pomimo tych wszystkich trudności kochać, bo kim jest tak naprawdę człowiek bez miłości? I ja tutaj mówię zarówno o miłości do samego siebie, zarówno o miłości romantycznej, zarówno o miłości do rodziców, do dziecka, do Boga, do przyjaciół, że pomimo wszystko, pomimo tych wszystkich trudności, miłość wiele uczy, miłość pozwala wyciągać wnioski. Miłość nie polega na tym, by się wzajemnie wpatrywać, lecz by patrzeć razem w tym samym kierunku. Ostatni cytat. Na zawsze jesteś odpowiedzialny za to, co oswoiłeś. Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie lub za obejrzenie pierwszego odcinku podcastu QUIET Bloom. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się czegoś ciekawego, że może zmieniło się Wasze podejście do miłości, może macie jakieś przemyślenia. Jeśli tak, to koniecznie napiszcie mi komentarz. I mam nadzieję, że po prostu miło Wam się tego słuchało. Tak więc jeśli tak było, to oczywiście zasubskrybujcie mój kanał, jeśli oglądacie mnie na YouTube. Możecie dać ocenę podcastu, jeśli oglądacie mnie na Spotify. Zapraszam też do mojego Instagrama i TikToka. A my widzimy się w kolejnym odcinku albo tego podcastu, albo po prostu w kolejnym odcinku na moim kanale. Trzymajcie się cieplutko, do zobaczenia. Pa, pa!